No, tak jak wszystkie placówki kulturalne, tak i my również w pewnym momencie, kiedy zaatakował nas ten nieszczęsny wirus, musieliśmy zamknąć drzwi do naszej placówki i wtedy zastanawialiśmy się z pracownikami, co robić dalej. Ponieważ radio to moja wielka miłość, przez wiele lat byłem radiowcem, rzuciłem pomysł, że stwórzmy radio. Jola Dąbrowska, z którą razem prowadzę program, powie-, powiedziała, że to świetny pomysł. Przespała się z tym tematem, na drugi dzień przyszła i powiedziała, mam tytuł tego programu, Kultura ma głos. I tak zostało. Myśleliśmy na początku, że to będzie program, który będzie tylko na czas pandemii, tylko na czas ferii zimowych. Wiadomo, wtedy ferie również byliśmy zamknięci, ale gramy dalej i myślę, że grać będziemy, czy pandemia będzie, czy nie będzie. Program będzie funkcjonował jako taka wspaniała kulturalna tuba nie tylko naszej placówki, ale wszystkich placówek kulturalnych naszego miasta. Pracujemy nad tym, aby program rozwijać. Dokupujemy sprzęt. Mam nadzieję, że już niebawem jeszcze bardziej Państwa zaskoczymy. A póki co premierowo w każdy czwartek na stronie w w w kropka m d k radomsko kropka p l lub w w w kropka kultura ma głos kropka p l program Kultura ma głos. Program powstał i muszę to dopowiedzieć również dzięki dofinansowaniu z projektu Kultura w sieci.